Ja widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie po raz pięćdziesiąty ósmy w Pet Simulator X. Sprawdzimy, co się zmieniło w nowym update'cie, ale zanim to zostaw suba, łapki w górę, no i wpadaj na Discorda, link w opisie. A teraz zaczynamy. Dobra, podobno był jakiś nowy update, dog coś tam, dog update. Jakbyście pytali, skąd mam jakieś hot dog pety, no to kupiłem sobie na Trading Plazie, żeby nie wyglądać, żeby nie wyglądać na duba, okej, widzowie? Chyba rozumiecie. Dobra, tutaj tylko ten. Co się u mnie zmieniło? No, tylko sobie odblokowałem kawaii ostatnio. No i tutaj jakiś ten, nowy świat. Hot dog. Pety. Mam jakieś jajka nowe. Nowe pyciszki. Tutaj taki ten, no, no, no co ciekawe, jak jest taki ten. O, widzowie, to dla mnie. Wreszcie Preston pomyślał o mnie. No nareszcie, pomyśleli o mnie. Mm, to brzmi najlepiej. Dobra, lecimy. Siema! No i co tu się dzieje? Siema. A, ale czemu do mnie nie mogę wejść? A, tu się da wejść na miliard procent. No tu serio nic nie ma? To jest jakiś scam. Nie no, imo scam, imo Preston scammer. Coś tam. Mogę tu wejść, nie? No dobra, to rozwalamy ten prezent. Jezus, tu, tu chyba dużo jest. Um, to... Co? Ja mam tam dotrzeć? Nie powaliło was? Ja mam tak gówniane pety. Super. Dobra, co ja mogę tutaj zrobić? Kurde. Ty. Dobra, to może na słabszej krainie będzie lepiej. Nie no, to prezencik to wam powiem, widzowie, tragedia. Kurde. Ym... Tu się opłaca, wejdźmy sobie na kawaii, co? O, mogę sobie. Ten. Wejdźmy sobie na kawaii Temple. Co nie? Co? Co? Co to jest? Ile? Co jest, widzowie? What the hell? What, what, what? Mm. No nie jesteśmy. Dobra. Ile? Czekaj, to jest za ile? Yy, co jest? czterdzieści pięć B? Ale ja mam tylko jeden B, to jak mi brakuje? O, to, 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 to kosztuje chyba trzydzieści. Dobra, ile tu dostaję? No. O Bosiu, nie, weźcie. Rock City. Chociaż tu piesów nie widzę. Tutaj piesów nie widzę. Tutaj co my dalej mamy? Jakieś kramy, no to to się kojarzy z piesem. Dog Rescue. I don't underground. Znaczy.
Sorry widzowie, ale z angielskiego to ja mam zagrożenie do końca roku. <clears throat> No, no, to tak jest. <laughs> Ale no. Ogólnie tak sobie tutaj ten. A piszcie w ogóle w komentarzach, widzowie, co byście chcieli, co byście chcieli za grę na odcinku. Że jakaś fazmofobia, piesio, ale fazmofobia, nowy kanał otwieram, co? No! Kręci się i kręci, nie może się zwiercić. Nie wiem, co mówię, no, to tak jest. Ale dobra, jesteśmy już i dostaliśmy, wow, wow, wow! Kurde, ty, dużo dostaliśmy, widzowie. O, teraz sobie to, nie, dobra, to, to, o, to! Kurde, jak tu się zmieniało nazwę? A dostosowywanie. A. O, w dupę. Tego, tego nie można pokazać. E, co jest? Cześć! Dobra, widzowie. Ło, ty widzowie, mam już prawie piętnaście miliardów. Na kolejną arenę. Zresztą tam nie widzę prezentów, to może być problem. Dobra, jeszcze taki jeden prezent, no i już te. Przechodzimy do kolejnej areny. Dobra, widzowie, no i idziemy do kolejnej areny. Siemano, dobra, ta skrzy... O Boże, to będzie pół godziny trwało, dobra. Jest jakaś tutaj... O, ta! Ta będzie dobra. Dobra, co my tu mamy, widzowie? Tu mamy jakiś... Nie myślę, że to jakiś sklep będzie. Ja to jakiś sekrecik dla mnie. Oprócz tego, że mapa jest bardzo piękna. Nie ma. O! Przepraszam, że questy zrobiłem. Wow, wow. No i tutaj ten teges, ale... O. O, widzowie, otwieramy jajko. Nie, no żartuję. Łatwo. A tu mogę? Nie mogę. Ajajaj. Dobra, to tu po drabinie wchodzimy. I pyk, pyk, pyk. O. Pyk, pyk, pyk. Parkour. Siu. Jak to tam nie mogę? A tu mogę. Chowany. Widać mnie, widzowie? Widać tutaj bardzo. Ale patrzcie, jak sobie wejdę tutaj, o. Ty, ale wyobrażasz sobie to sobie na chowanym schować tak w skrzynce? Czekajcie, wiecie, o co mi chodzi. O, patrzcie. Ta skrzynka nie, nie, bardziej się nie rozwali, co? A, nie. Kurde, bo wiecie, o co mi chodzi, widzowie. Dobra, widzowie, jesteśmy w końcu. Chcę. I uwaga, uwaga, uwaga. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. No i mamy to. Let's go. O nie. O kurde, ty. Pierwsza sekunda.
Trzeba kolejną taką skrzynię rozwalić, no to widzimy się jeszcze, jeszcze. Dobra, widzowie, mamy sto B, więc idziemy i... Nie ma, no to, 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 to... Aha, tu nie mogę wejść. Tyle? Koniec update'u, tak? Super. To idziemy teraz tutaj. Ile? Dobra, to patrzcie. Jaka animacja, co jest? A, to koniec. To super. O nie, serio? D. Dobra, ile ma taki... Taki golden? Może być. No dobra, to tyle w tym odcinku. Kolejny odcinek, zostawcie łapkę w górę. Podajecie na Discorda, link w opisie, no i siemano.